No. Dwunastka, tak? Pierwsza, pierwsza. Znaczy, czekaj, ostrość.
Musisz misiowi przebić głowę, przykro mi.
Ech. Z premedytacją. O, zielony znowu.
Mm.
Czekaj, gdzie to? Chodź tu.
Ja mam upatrzony już.
Jarosław. Upatrzona dwunastka. Czekaj. Najpierw tekścik. Can you jungle three snowballs? Czyli, czyli trzy kulki śnieżne. A co to jest jungle?
Żonglować.
<laughs> Umiesz żonglować kulkami? <laughs>
Ja jedną nie umiem. If you know what I mean.
Jak ja, jak ja słyszę balls. <laughs> Co to dzisiaj?
Znowu elf jakiś.
A, elfik to też jest. <laughs> Jak to Madzia mówi? O Jezus, jaki ciężki. Czekaj.
Bo wszystkie okienka tam są pewne jeszcze, nie?
Dwunastka! No. Dwunastka. Zobaczmy. Dobra, okej. A dwudziestka. Dwadzieścia dwa trochę odpada. Dobra, dzisiaj mamy... O, idealnie. Maseczka oczyszczająca z glinką szarą, skóra mieszana, tłusta, trądzikowa. Fajnie. I tu jest co? Mm, kurde, nie widzę. Szara glinka. Mm, kompleks proteinowo-cynkowy, czyli tak na te wypryski, bo cynk jest dobry na wypryski. <laughs> Jak to Madzia mówi? O Jezus, jaki ciężki. Czekaj.
Bo wszystkie okienka tam są pewne jeszcze, nie?
Dwunastka! No. Dwunastka. Zobaczmy. Dobra, okej. A dwudziestka. Dwadzieścia dwa trochę odpada. Dobra, dzisiaj mamy... O, idealnie. Maseczka oczyszczająca z glinką szarą, skóra mieszana, tłusta, trądzikowa. Fajnie. I tu jest co? Mm, kurde, nie widzę. Szara glinka. Mm, kompleks proteinowo-cynkowy, czyli tak na te wypryski, bo cynk jest dobry na wypryski. Nie łagodzi podrażnienia skóry, prowitamina B pięć, alantoina. Teczka. Radosław, proszę nasłuchiwać.
Do, dowo- dowodzić.
Słucham.
<laughs> Dzień y, Matki. Dzień Matki? To jest napisane tu? Dzień Matki?
Bardzo możliwe.
Dzień Matki w szkole, Marsz Niepodległości, Wigilia, Dzień Wszystkich Świętych. Yy, Każda okazja jest dobra, żeby nieco się odstawić, szczególnie gdy inni patrzą i zazdroszczą. To już się domyślam, co będzie. Zadanie na dziś. Zrób mały przegląd szafy i wybierz swój outfit na Wigilię. I doradzicie sukienkę. Dobry pomysł w sumie. Chociaż spodziewałam się już, że no ubierz się dzisiaj ładnie, załóż rajstopy. Czemu masz taką minę? <laughs> Pokaż, pokażę. Daj. Dlaczego Radosław ma taką minę? Proszę bardzo. O Jezu, jak przyświetla. No czy to nie słodkie? <laughs> Cute. Już dwunasty vlog. Naprawdę leci to wszystko jak cholera. Może przez to, że szybko się ciemno robi, to ma się takie wrażenie, że te dni uciekają. Kochani, przychodzę do Was wypełnić to zadanie z kalendarza a propos stylizacji na święta, na Wigilię. Przysłoniłam, żebym nie była taka jasna. Mam na sobie właśnie karpową sukienkę, ona ma taki wzór. Ja już Wam ją pokazywałam w przeglądzie mojej szafy, no ale muszę wypełnić zadanie, więc Wam pokazuję. Na dole pola do <laughs> nagrywania. To jest pierwsza taka sukienka. Trochę jak na wesele, ale wiecie, no na Wigilię w sumie jak znalazł. Pokazuję się Wam. Bardzo fajny wzór, taki koronkowy. Naprawdę jest śliczna i mocno się zastanawiam, czy ją sobie nie ubrać właśnie na Wigilię. Trzecia propozycja to taki w sumie golfik, sukienko golf, ale <laughs> bardzo widzę czerwony jest w kamerze. On na żywo jest bardziej taki ciemnoczerwony, ale nie wiem dlaczego tutaj się pokazuje jako taki mega rażący. Dobra, zmieniłam kolory. <laughs> Może ja będę bladsza, bledsza, ale sweter będzie bardziej realistyczny. Także taki sweterek myślałam też, bo jest bardzo wygodny, bardzo ciepły, wiecie, na te zimne miesiące to jest jak znalazł. No i tak kurczę pomyślałam, żeby do tego ubrać sobie fajnie rajstopy z jakimś wzorkiem, z gwiazdkami czy z czymś świątecznym. No i jak? Co myślicie? To dajcie znać, co myślicie, którą sukienkę, sukienkę byście wybrali, czy jeden, dwa, czy trzy. Napiszcie w komentarzu numer i, i uzasadnienie, dlaczego akurat ta. No i co, kochani, kończę tego vloga. Oje. Pa, pa!